Witam Was, kochani. Dzisiaj nietypowo, bo nie jest wszystko ręcznie, własnoręcznie robione, tylko trochę na gotowca poszłam. To są niemieckie takie z bułki pierogi, kluski, knedle, nie wiem jak to przetłumaczyć. Są bardzo smaczne, polecam. Jeżeli ktoś pracuje w Niemczech, może nie zna tego, to może skorzystać. Czy jeżeli ktoś jeździ do Niemiec, może kupić sobie takie, są różnych firm i to zamiast ziemniaków, zamiast klusek śląskich, do sosów, do różnych dań. Bardzo smaczne, polecam.
Ale
Są też ziemniaczane, ale uważam, że te są smaczniejsze.
no i innych firm są też.
Tak, i bardzo smaczne. I pokażę po prostu, jak to się robi. Znajduje się to w woreczku.
Ja wiem, że to jest też takie danie, można zrobić, tylko nie wiem, czy ci się chce.
6 sztuk.
Ja to od razu powiem.
Można zrobić samemu z bułki.
I podpowiem.
Jest tutaj 6 takich zapakowanych. Takie się dziwne wydaje, okruchy z przyprawami. Już bułka z przyprawami. Wrzucamy do garnka. Ja zrobię 4. Już są bardzo syte. Czy może chcesz jednak 3?
Nie, nie.
I zalewamy wodą na 10 minut.
Ja jadłem. Są syte.
Od czasu do czasu obracamy, żeby dobrze nasiąkły. I 10 minut czekamy, aż napęcznieją. Po 10 minutach tak wyglądają nasze kluski. Tam widać zielone kawałeczki natki pietruszki. Są one z przyprawami. I nastawiamy do gotowania. I od momentu zawrzenia gotujemy je na silniejszym gazie minutę, ale najpierw niech zawrzą. Jak już się nam nasze kluski zagotowały, posolimy jedną taką niepełną łyżeczkę, nawet mniej, pół łyżeczki soli.
Ja pokażę z bliska.
Znaczy to zależy od gustu. I minutę gotujemy na większym gazie.
A później?
A później zmniejszamy do minimum, ma woda tylko prykać i 15 minut zostawiamy w odkrytym garnku i po 15 minutach jest gotowe do spożycia.
I to jest danie gotowe, ale żona by mogła się postarać i zrobić, proszę Państwa. Tylko nie wiem, czy...
No, w niektórych rejonach to są gotowe na wagę bułki, pokrojone, ususzone specjalnie do takich knedli. Można je nawet z jabłkami na słodko robić wtedy, nie tylko na słono. To na północy Włoch, blisko Austrii, to mają taką tradycję, że to robią. I minuta minęła, zmniejszamy na minimum, żeby chwileczkę się uspokoi i będzie ledwo, ledwo pyrkało.
I teraz...
I tak 15 minut trzymamy.
Pyr, pyr, pyr.
I po 15 minutach wyciągamy sobie łyżką cedzakową pod bieżącą zimną wodę lub tak do zimnej wody, żeby można było otworzyć, bo tak to by poparzyło się. I tu się otwiera te woreczki i wyskakują
Gotowe kluseczki.
gotowe kluseczki.
Tu się otwiera woreczki i wyskakują kluseczki.
Pycha. Proszę bardzo. Podajemy to z sosami.
Sklejone jakie? Jakby ulepione, co?
Tak.
Dajemy sobie na pół misek i fasujemy
No i tak życzę wszystkim
kilkaset złotych.
smacznego. Dziękuję za uwagę i zapraszam na ponowne widzenie.
Odwiedziny.
Tak jest. Zapewniam, że 2 sztuki na osobę, góra 3 są wystarczające. Są bardzo syte, bardzo smaczne.
No i jak ładnie wygląda.
Ciekawe, bardzo ciekawe pomysłowość.